Konfucjusz, znany również jako Kong Fuzi, jest jednym z najważniejszych filozofów w historii Chin. Jego myśli i nauki, znane jako konfucjanizm, miały ogromny wpływ na kulturę, społeczeństwo i politykę w Chinach, a także w całej Azji Wschodniej. Nauki Konfucjusza skupiają się głównie na etyce, moralności, relacjach międzyludzkich, rządzeniu oraz doskonaleniu samego siebie. Są one wciąż aktualne i inspirują ludzi na całym świecie. Dziś przyjrzymy się kluczowym naukom Konfucjusza, zilustrowanym przez jego najsłynniejsze cytaty. Filozofia moralności i cnoty. Podstawą filozofii Konfucjusza jest dążenie do moralnej doskonałości. Konfucjusz wierzył, że człowiek powinien dążyć do doskonałości poprzez praktykę cnót takich jak dobroć, sprawiedliwość, uczciwość, mądrość i lojalność. Według Konfucjusza kluczem do dobrego życia jest rozwijanie cnót, które prowadzą do harmonii zarówno w życiu osobistym, jak i w relacjach społecznych. Jednym z jego najbardziej znanych cytatów jest: nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Ten cytat podkreśla, jak ważne jest wzajemne szanowanie i empatia w relacjach międzyludzkich. Konfucjusz uczył, że prawdziwa moralność zaczyna się od wewnętrznej refleksji i samodyscypliny, a następnie przejawia się w naszych działaniach wobec innych ludzi. Znaczenie rodziny i relacji społecznych. Konfucjusz przywiązywał ogromną wagę do roli rodziny jako podstawowej komórki społecznej. Uważał, że harmonia społeczna zaczyna się od harmonii w rodzinie. Dla Konfucjusza relacje rodzinne były fundamentem, na którym opiera się cały porządek społeczny. W jego naukach szczególną wagę ma szacunek i troska o rodziców i starszych. Jak powiedział, synowie i córki powinni być oddani swoim rodzicom i kochać ich. To jest fundamentem wszystkich cnót. Dla Konfucjusza pielęgnowanie silnych więzi rodzinnych było pierwszym krokiem do stworzenia zdrowego i sprawiedliwego społeczeństwa. Uważał, że jeśli każdy członek rodziny spełnia swoje obowiązki, to naturalnie prowadzi to do harmonii na większą skalę. Samodoskonalenie i rola edukacji. Konfucjusz podkreślał znaczenie nieustannego doskonalenia siebie i edukacji. Wierzył, że człowiek powinien stale dążyć do nauki i rozwijania swojego charakteru, ponieważ jest to sposób na osiągnięcie pełni człowieczeństwa. W swoich naukach zaznaczał, że wiedza i umiejętności powinny służyć nie tylko osobistemu rozwojowi, ale także dobru wspólnemu. Jednym z jego najbardziej znanych cytatów jest: uczenie się bez myślenia jest stratą czasu, myślenie bez uczenia się jest niebezpieczne. Ten cytat podkreśla, że nauka i refleksja powinny iść w parze. Nauka bez zastanawiania się nad jej treścią jest bezwartościowa, tak samo jak myślenie bez solidnej wiedzy może prowadzić do błędnych wniosków. Koncepcja Ren ludzkiej dobroci.
Jednym z centralnych pojęć w naukach Konfucjusza jest ren, co można tłumaczyć jako ludzka dobroć lub humanitarność. Jest to najwyższa cnota, do której powinien dążyć każdy człowiek. Ren jest połączeniem miłości, życzliwości, empatii i altruizmu. Jest to duch, który powinien przenikać wszystkie nasze działania. Jak mówił Konfucjusz, Ren to miłowanie ludzi. W praktyce oznacza to, że człowiek powinien starać się rozumieć i troszczyć się o innych, rozwijając w sobie zdolność do empatii i współczucia. Ren jest fundamentem moralnym, który pozwala budować zdrowe i harmonijne relacje z innymi. Rządy moralne i sprawiedliwość. Konfucjusz wierzył, że dobry rząd opiera się na moralnych zasadach i cnotach jego przywódców. Podkreślał, że liderzy powinni być przykładem dla swoich poddanych, a nie polegać na sile czy represji. Jego zdaniem społeczeństwo jest zdrowe wtedy, gdy władcy są mądrzy, sprawiedliwi i moralnie nieskazitelni. Jak powiedział, jeśli liderzy prowadzą przez dobry przykład, inni będą podążać za nimi bez potrzeby surowych nakazów. Dla Konfucjusza rządy oparte na cnotach są skuteczniejsze niż te oparte na sile, ponieważ w naturalny sposób budują zaufanie i lojalność wśród ludzi. Znaczenie uczciwości i prawdy. Konfucjusz głęboko wierzył w wartość uczciwości i szczerości w życiu codziennym. Uważał, że bycie prawdziwym wobec siebie i innych jest fundamentem wszelkiej moralności. Konfucjusz często mówił o Zhengming, co oznacza prostowanie imion w sensie społecznym i moralnym, oznacza to, że każdy powinien pełnić swoje role odpowiedzialnie i zgodnie z ich prawdziwym znaczeniem. Jak powiedział, słowa muszą być zgodne z rzeczywistością, działania muszą odpowiadać słowom. Ten cytat przypomina, że nasze czyny powinny odzwierciedlać nasze słowa i że prawdziwa uczciwość pochodzi z harmonii między mową a działaniem. Podsumowanie. Nauki Konfucjusza, mimo że mają ponad dwa tysiące lat, wciąż rezonują z wieloma ludźmi na całym świecie. Jego filozofia, skupiona na etyce, moralności, samodoskonaleniu i społecznej harmonii, inspiruje do refleksji nad naszymi codziennymi wyborami i relacjami z innymi. Kluczowe cytaty Konfucjusza, takie jak nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, czy uczenie się bez myślenia jest stratą czasu, myślenie bez uczenia się jest niebezpieczne, są dowodem na to, jak głęboko przemyślane były jego nauki i jak wielki wpływ miały na rozwój cywilizacji. Konfucjusz uczy nas, że prawdziwa cnota zaczyna się od nas samych, od naszej gotowości do nauki, refleksji i życia zgodnie z moralnymi zasadami. W świecie pełnym zmian i wyzwań, jego nauki przypominają nam, że wartość człowieka mierzy się jego charakterem, a nie tylko jego osiągnięciami.